Siemanderowyku, z tej strony Radek, a dzisiaj porozmawiamy sobie o pięciu rzeczach, które mniej więcej każdy mężczyzna powinien wiedzieć o swoich włosach, żeby wiesz, lepiej je stylizować, żeby więcej potrafić i więcej wiedzieć. Jeżeli jesteś nowy w świecie włosowym, to na tym kanale mówię o włosach, co możesz zrobić, żeby lepiej wyglądały, żebyś jarał się układaniem włosów, żebyś testował różne fryzury. Na przykład ja teraz układam fryzurę slickback na rozjaśnianych włosach, mimo że nie mam cięcia pod tę fryzurę, lubię bawić się włosami i do tego Cię też zachęcam. Pierwsza rzecz, którą powinieneś wiedzieć o swoich włosach, to jest to, czy są one cienkie, czy grube, albo może coś pośrodku jak u mnie. Już tłumaczę, jak się tego dowiedzieć i dlaczego to jest ważne. Jeżeli masz przykładowo cienkie włosy, to łatwo będzie je obciążyć i będziesz musiał uważać z produktem. Trudno może Ci być układać fryzury, które mają bardzo dużo objętości na długich włosach. Natomiast jeżeli masz gęste włosy, no to tutaj zabawa wygląda trochę inaczej. Być może będziesz potrzebował więcej produktów do stylizacji, albo będziesz potrzebował specjalnego cięcia u barbera. Jeżeli masz grube lub takie średnie włosy, to degażowanie może być dosyć ważne, ponieważ jeżeli masz grube włosy i masz słabe cięcie, to trudno będzie Ci je unieść u nasady. Będą one tak leżały, dlatego ważne będzie odpowiednie cięcie, degażowanie, może nóż chiński. Jak się dowiedzieć, jaki masz typ włosa? Najlepiej będzie zapytać fryzjera lub barbera, do którego chodzisz. Możesz też podpytać tam mamę, koleżankę, one zawsze lepiej siedzą we włosach niż my mężczyźni. Chodzi o to, że jak ty sam to sprawdzisz swój włos, to nie masz za bardzo porównania. A barber lub fryzjer będą mieli porównanie, bo cały czas widzą te włosy i ci powiedzą: o stary, ty masz na przykład dosyć grube włosy. No i tutaj szybka rada, jeżeli będziesz miał cienkie włosy, no to nie będziesz używał jakichś bardzo kremowych, takich ciężkich produktów na bazie wosku, tylko coś lżejszego, na przykład jakieś toniki. Z drugiej strony, jeżeli masz grube włosy, które ciężko będzie unieść, no to mgiełka do włosów będzie beznadziejną opcją. Nawet jak masz cienkie włosy, to daruj sobie mgiełkę. Beznadziejny produkt. Druga rzecz, którą chciałbym, żebyś wiedział, to po prostu to, jaki masz typ włosa. Czy one są proste, czy są falowane, czy są może kręcone. I tutaj, jak masz proste włosy, raczej nie ma problemów. Ja mam proste włosy, raczej trudno jest tutaj popełnić błędy. Ale wiele osób, które ma falowane włosy, nie wie za bardzo o tym, że ich włosy są falowane, lub ktoś, kto ma kręcone, nie wie o tym i dba o nie w beznadziejny sposób i później są spuszczone. Spójrz proszę na te zdjęcia. No widać, że tutaj ktoś nie kuma kompletnie czaczy, o co chodzi. Ktoś w ogóle nie poświęcił czasu na poznanie swoich włosów, nie wie, co będzie odpowiednie, nie wie, dlaczego one są tak wysuszone. Dlatego to, co warto, żebyś wiedział, to czy masz proste włosy, czy może falowane, czy może kręcone. Tutaj możesz spojrzeć na tę grafikę, no i zwróć uwagę na to, jak wygląda po prostu twój włos. Kiedy wyrwiesz sobie, czy tam kiedy masz wypadnięty włos, no to zwróć uwagę, czy on jest stricte prosty, czy może jest tam minimalne zakręcenie, czy może jednak jest całkowicie zafalowany. Co dzięki temu wiesz? Otóż jeżeli masz bardzo proste włosy, naprawdę są tak proste, że nie da się mieć prostszych, no to beznadziejnie będzie układać jakieś messy fryzury, ponieważ będziesz się tylko męczył, nie będziesz widział fanów w układaniu włosów, będzie irytacja, to się nie będzie długo utrzymywało i będziesz psioczył na swoje włosy. W układaniu włosów chodzi o to, żeby znaleźć odpowiednią fryzurę pod swój typ włosa. Tutaj podobna sprawa jest z kręconymi włosami. Jeżeli na przykład będziesz chciał mieć takiego middle parta, ale masz zbyt kręcone włosy, to też nie osiągniesz tego. Dlatego warto wiedzieć, jaki masz typ włosa, żeby odpowiednio zaatakować fryzurę, którą chcesz. Następna rzecz nie jest aż tak ważna, ale wciąż warto poświęcić jej kilka chwil. Dowiedz się, czy i gdzie masz jakieś wicherki na swojej głowie. Na pewno kojarzysz kogoś, kto ma jakiś wicherek, być może sam masz wicherek, czyli po prostu twoje włosy mają tendencję do tego, żeby się kręcić w jakiś specyficzny sposób. I wicherki często są ekstremalnie zakręcone. Ja mam na przykład na brodzie taki jeden, sprawia mi tyle problemów, że to hit. I możliwe, że podobnie masz na włosach, gdzieś tam u ciebie jest wicherek, ale to, co warto, żebyś wiedział, to wicherek nie zawsze jest taki hardkorowo zakręcony i wywinięty. Czasem możesz mieć lekkie wicherki, tego się dowiedziałem sam niedawno, że wiele osób, wielu z nas ma jakieś mniejsze wicherki i sam zauważyłem u siebie, że na przodzie mam pewien wicherek, który nie jest zbyt duży, ale jest tam właśnie taka tendencja, żeby włosy gdzieś indziej szły. I dlaczego to jest ważne, zapewne pytasz. Otóż, kiedy masz wicherek, to wiesz już, jak podejść do włosów w tym miejscu. Już tłumaczę. Zazwyczaj tam, gdzie jest wicherek, to włosy są trochę trudniejsze do ogarnięcia, ale wicherek ma też ten plus, że może z nami współgrać w jednym teamie, ponieważ on będzie unosił włosy w jednym z kierunków. Być może doda taki messy efekt, być może zakręci. Więc jeżeli masz wicherek, to zamiast się go obawiać, to pójdź do barbera i rozkmincie razem, czy jest szansa, żeby wykorzystać ten wicherek na swoją korzyść. I tutaj bardzo prosta analogia. U wielu osób ten wicherek sieje zamęt na włosach, być może jest u Ciebie podobnie. I tutaj warto jest to porównać do gwoździa. Kiedy masz gwoździa wbitego w deskę, to jest deska, to jest gwóźdź, który jest tak bardzo wbity, że tylko trochę wystaje, to nie poprzekręcasz tego gwoździa, nie zrobisz z nim za wiele, nie przerzucisz go tak na bok, nie? Ale kiedy wyciągniesz już trochę tego gwoździa, on wciąż będzie wbity, no to zobacz, jak ty teraz możesz nim ruszać na boki. I dokładnie podobnie jest z włosami. Jeżeli chcesz mieć nad nimi większą kontrolę i masz wicherek, to spróbuj zapuścić je trochę dłuższe, wtedy na pewno będzie lepiej. Także poznaj swoje włosy, czy masz gdzieś wicherki? Jeżeli masz, to czy możesz to wykorzystać na swoją korzyść? Następna rzecz, którą chciałbym, żebyś wiedział, to to, jaką masz linię włosów. I my mężczyźni jesteśmy trochę przewrażliwieni na temat linii włosów. I pokażę Ci to na moim przykładzie.
Jak zauważysz na moją linię włosów, no to daleko jej, żeby była perfekcyjnie prostą. I jeżeli nie siedzisz w temacie włosów za bardzo, to mogłeś pomyśleć, że mam zakola. Ale sytuacja jest taka, że ja od zawsze mam taką linię włosów. Niestety, taki się urodziłem i zawsze miałem lekko wycofaną linię włosów. I to jest coś, co chciałbym, żebyś też sprawdził u siebie. Zrób sobie zdjęcie teraz swojej linii włosów, odkryj swoje włosy i porównaj to do jakiejś starej foty, być może jak byłeś dzieckiem, być może sprzed kilku lat i popatrz, czy twoja linia włosów wyglądała zawsze tak samo, czy, czy może trochę się cofa. I wiele osób ma taki problem, taki kompleks, że nie mają perfekcyjnej linii włosów, starają się ją zakrywać, zarzucają sobie tutaj jakąś grzyweczkę, no a po prostu tacy się urodziliśmy. Szkoda jest mieć kompleks z powodu czegoś, na co nie mieliśmy, na co nie mieliśmy wpływu żadnego, dlatego zadanie dla ciebie jest takie, żebyś sprawdził, czy zawsze miałeś taką linią, linię włosów jak masz teraz, czy może delikatnie ci się cofa, a może kurczę, wygrałeś genetycznie i masz perfekcyjnie prostą linię włosów. Zawsze zazdro dla takich osób. Następna rzecz, którą chciałbym, żebyś wiedział, jest to porowatość twoich włosów. I kurczę, kiedy przy jakiejś koleżance powiesz, że znasz porowatość swoich włosów, to będzie pod ogromnym wrażeniem. To już jest taka trochę większa wiedza włosowa. Otóż porowatość włosów w dużym uproszczeniu jest to otwarcie łuski twojego włosa, byku. Aż dziwne, że się nie domyśliłeś. A więc chodzi o to, że jeżeli masz niskoporowate włosy, to to jest taki typ włosów, które są naturalnie zdrowe, w których trudno jest o objętość, które nie są zbyt podatne na stylizację. Natomiast wysokoporowate włosy są to na przykład włosy zniszczone już życiem, być może po jakichś zabiegach. Jeżeli na przykład masz naturalnie proste włosy i zrobiłeś sobie trwałą, to najprawdopodobniej z włosów niskoporowatych przeszedłeś do wysoko lub średnio porowatych. I chodzi tutaj o to, że znając swoją porowatość włosów, łatwiej jest Ci określić, jak powinieneś o nie dbać i jak je pielęgnować. Jak to określić? Najlepiej jest zrobić sobie test. Na necie jest sporo jakichś różnych testów, quizów, po których możesz rozpoznać, jaki masz typ włosów, a następnie, kiedy będziesz w sklepie, w Rossmannie na przykład, jest tam dużo odżywek lub masek, które są stricte do porowatości Twoich włosów. Ja na przykład mam włosy niskoporowate i dla mnie ułatwienie może być to, że sięgnę po odżywkę, która jest do włosów niskoporowatych. I w ten sposób po prostu łatwiej jest Ci dobrać odżywkę, nie kupić czegoś, co może być dla Ciebie nieodpowiednie, a czasem tak bywa. Porowatość pomoże Ci także przy doborze olejku do włosów, jeżeli jest to dla Ciebie potrzebne, ale już do szamponu nie aż tak bardzo. Tutaj nie chcę się za bardzo rozwodzić o szamponach, ale szampon jest do skóry głowy, a nie do włosów, dlatego porowatość włosów nie ma aż takiego znaczenia, bo szampon jest do skóry głowy. Sprytne, co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się spodoba i że tutaj znajdziesz coś dla siebie. Jak coś, to zachęcam do subskrypcji i do zostawienia <laughs> łapki w górę. Widzimy się w następnym filmiku, wariacie. Pozdro i z fartem. Yo!